Przewodnik po Bali! Spoko loko! Cześć, dzień dobry Przycielu, witamy serdeczna od wyspa Sulawesi, tu strone jest Komang, twoim przewodnikiem od Indonezji. Czyli Przycielu, jak widzisz po moje tyłu, oni są studentkami z organizacja uczęcej w naszą wioska, dobra? Czyli ten organizacja nazywamy to PASRAMAN. PASRAMAN organizacja jest takie miejsce, gdzie dzieci będzie uczyć się o naszej religia, o naszej kulturze, o naszej historii i wszystko takiego. Ale to nie jest taki ogólnie szkoła, tak? Gdzie dzieci skupiają po prostu tylko na nauce. Ale tutaj oni po prostu będzie nauczyć e, o naszą moralności, o naszej kulturze, e, o naszej charaktera, jest, aby oni będzie być dobrze osoby w przyszłości. Dobrze? Czyli to naprawdę jest dobra organizacja. Jak masz jakieś ciekawe na to, bądź czynni po moje kanał YouTube. Bądź czynni.
To jest organizacja PASRAMAN, miejsce, w którym my, balijskie dzieci, poznajemy nasze tradycje. W hinduizmie są wiele ofiar składane z kompozycji kwiatów, liści, roślin i zwierząt. Gdzie aby to złożyć, musieliśmy się na to uczyć od dzieciństwa. To dlaczego tu jesteśmy w ten organizacja PASRAMAN i uczymy razem, jak złożyć ofiarę. My, Balijczyki, wierzymy, aby uzyskać spokój i dobrobyt, musimy utrzymywać dobre relacje z Bogiem, środowiskiem i bliźnimi. To dlatego, aby utrzymać tę dobrą relację, musimy dać ofiarę dla Boga, środowisku i też ludziom. To właśnie sprawia, że balijskie plemię jest tak bardzo wyjątkowe. Ale my, Balijczyki, musimy się tego wszystkiego nauczyć, aby możemy zachować naszą wyjątkową tradycję.
Słuchajcie, przyjacielu, czyli tu jestem teraz za ten studentką i jak widzisz teraz uczymy się, jak zrobić ten Ofiary, dobra? To jest bardzo ciekawe. Czyli to nazywamy Kuangen, jeden z najważniejszych e, oferta w naszą religię hinduski, dobrze? Czyli um, zawsze używamy ten e, taki oferta, kiedy modlimy. I to jest taki symbolu dla Padmasana nazywa w, naszej, w naszej religia. I Padmasana dla nas to jest taki e, domu Bogu, mieszkanie, gdzie Bóg mieszkają, dobra? Czyli taki ten wygląda, dobra, bardzo ciekawe. I jak widzisz, to wygląda taki wysoki, tak? Bo taki co my wierzymy, jak Bóg e, dla nas wierzymy, e, Bóg mieszkają w wysokim mieście, tak? Dlaczego zrobimy taki ten symbolu. Jak widzisz, oni mają tutaj jakie liście banana, ten, taki zielona. I oni mają jakie kwiaty duże, tak? I mają jaki ten liście banana, e, liście pandanus, przepraszam. Dobrze? Bardzo ciekawe. Czyli to naprawdę jest dobra organizacja. Ja bardzo szczęśliwy zobaczyć, oni bardzo są aktywni w ten organizacja, ale co mm, trochę robi mnie e, smutne, jak widzisz, oni są tylko studentką, chociaż mamy dużo studentkami w ten wioska, tak? Czyli to jest taki organizacja w wioska, ale wygląda na to oni bardzo leniwe, tak? E, oni wybier wybierają e, tylko mieszkać w domu i nagrać tylko telefonu i nagrać e, game online takiego, ale tutaj tylko dziesięć studentką, jak widzisz, niedużo, tak? To dlaczego mamy problemy na to? I ja myślę, e, potem czasem ja będę dać taki e, trochę prezenta dla im, aby oni e, mogą być podekscytowane, chcę iść do ten organizacja, dobra? Czyli bądźcie czujni po moja kanał YouTube i pozdrowienia.
To jest moja siostra i jej przyjaciółka pani Dewi. Oni są mentorami w tej organizacji. Ale co najciekawsze tutaj jest, oni pracują tutaj bez opłacania. Oni po prostu z sercem pracują dla wioski, budując pokolenia Balijczyków, którzy są moralni i zakochani w balijskich tradycjach. My wierzymy, kiedy pracujemy z sercem, chociaż nie zapłacono, ale będziemy mieć dobrą karmę, którą będziemy otrzymać w przyszłości.
Dobrze, Przycielu, czyli jak widzisz tutaj, mamy jaki trochę e, prezenta dla im, aby oni będzie być podekscytowane się iść do ten organizacja, dobra? Czyli jak widzisz, kupiliśmy taki książkę, kupiliśmy, kupiliśmy taki ołówek i głoniwę i linijka. Dobrze? I potem będziemy dać ten e, prezenta. Bądź czujni.